Komandorze, y, jesteśmy na Coruscant. Nie widzę straży Coruscant. Chyba nie przyjdzie. A, dobra. To mniejsze, mnie to chwilowo nie obchodzi. Gdzie jest kanclerz? Mamy go chronić przed przemową. Kto ma go chronić y, w przemowie? My i straż Coruscant, jeżeli będzie. Aha, okej. A gdzie jest kanclerz? Tu jestem. Okej. Nasze oddziały są już gotowe, kanclerzu. Wystarczy, że będziemy robić przemowę, jak chcesz. Dobrze. Kilka minut później. Dzięki wam za pomoc. Okej, ale teraz się spinaj. Dobra. Dobra. Teraz tylko musimy czekać na przemowę. Oby dzisiaj nie było żadnych zamachowców. Wtedy zginął jeden klon. Zwykły. Zaraz co? Skup się i pilnuj, ale tak, wy zawsze giniecie. Niech ci będzie. Po przemowie. Kanclerz Palpatine skończył. Dzisiaj nic mi się nie stało, dzięki wam. To nasza specjalność.